Witam, bardzo witam na moim kanale. W dzisiejszym filmie nauczę Cię, jak stworzyć profesjonalną stronę internetową za pomocą WordPressa. W ciągu zaledwie 10 minut przekonasz się, jak łatwo jest stworzyć stronę internetową w WordPress. Nie musisz znać żadnego rodzaju kodowania, nie musisz znać kodu HTML, nie musisz tego wiedzieć. Możesz zacząć dzisiaj i pokażę Wam, jak łatwo jest stworzyć stronę internetową za pomocą WordPressa. To bardzo łatwy sposób, zanim zapytam, czy jesteś zarejestrowany na moim kanale? Udostępnij te treści, aby te typy treści mogły mieć wpływ na innych. Chciałbym skorzystać z okazji, aby powiedzieć, że możesz stworzyć profesjonalną stronę internetową za pomocą WordPressa. Moja sugestia jest taka, że utworzysz ją za pośrednictwem hostingu Hostinga. Zostawię link w opisie wideo, który jest nawet hostingiem, którego używam do tworzenia projektów stron internetowych, ok? Po kliknięciu linku w opisie filmu po prostu przesunąć w dół, a tutaj znajdziesz dostępne plany, w tym zostawię Ci kupon na zniżkę. Po prostu kliknij link i dodaj ten kupon zniżkowy, a szybko pokażę Ci, jak to zrobić, ok? Tutaj więc możesz uzyskać dostęp do tych trzech planów, a to, co Wam polecam, jest najpopularniejszym planem, który mam. Dlaczego? Ponieważ możesz tutaj umieścić do 50 stron internetowych, masz znacznie większą pojemność pamięci masowej niż hosting premium i w zasadzie będziesz miał 2 razy więcej miejsca pamięci masowej do umieszczenia swojej witryny. Obiekt. Będziesz miał również prawo do darmowej nazwy domeny na jeden rok, ok? Jeśli podpiszesz tutaj 48-miesięczny plan, będziesz miał prawo do kolejnych 3 miesięcy bezpłatnych. Spójrz, jak fajnie. Załóżmy, że jesteś zainteresowany tym programem, klikniesz ten doskonały przycisk tutaj, gdzie będziesz wspomniał o okresie, w którym chcesz zatrudnić. Na przykład masz 1 miesiąc, 12 miesięcy, 24 miesiące lub 48 miesięcy. Jeśli naprawdę chcesz w pełni skorzystać z korzyści oferowanych przez Hostinger, zdecydowanie zalecam, abyś tego nie robił. To jest 48 miesięcy, ok? Wyobraźmy sobie więc, że zainteresujesz się planem dłuższym od 4 lat. Jakie korzyści otrzymasz w tym przypadku? Będziesz miał bezpłatną nazwę domeny na rok, a także masz prawo do bezpłatności przez kolejne 3 miesiące, w sumie 51 miesięcy, aby korzystać z tego hosta w hostingu. Ile zapłacisz w tym okresie? Dokładnie ta wartość, ale poczekaj, dam Ci kolejny kupon zniżkowy, więc możesz kliknąć tę opcję tutaj. Widzisz, ja kliknąłem tutaj. Otwórz pole kupon zniżkowy, tutaj umieścię mój kupon, wpiszesz Daniela Martinsa w ten sposób, a następnie klikniesz zastosować. Aplikacja zostanie automatycznie wypełniona, a jak widać wartość tutaj zmniejszona. Zobacz, jak to jest zabawne. Następnie po prostu postępujesz tutaj przez proces wynajęcia hosta, tutaj szybko się zarejestrujesz, a następnie zapłacisz, gdzie zobaczysz, który z nich jest najlepszym i najlepszym sposobem płatności.
Po płatności z hostinga będziesz mógł uzyskać dostęp do HPN lub hostinger, który jest dokładnie dashboard, gdzie możesz stworzyć swoją stronę internetową. Pokażę Wam teraz, że to jest dokładnie OHPN lub panel hostingu. Dzięki tej tablicy dowiedziesz się, jak tworzyć swoją stronę internetową w WordPress w bardzo szybki sposób. Więc dalej, wybierzesz tę opcję z tej witryny, otworzysz kilka opcji, a kiedy klikniesz ten przycisk tutaj, tutaj pojawią się opcje WordPress. Widzisz? Kliknijmy tę opcję WordPressa. Teraz nadszedł czas wykonać ustawienia logowania, aby uzyskać dostęp do tablicy kontrolnej WordPressa, gdzie skutecznie utworzysz swoją stronę internetową. Na przykład tutaj przyniosłem mój e-mail, tutaj przyniosłem hasło, które przyniosły losowe hasło. Ale jeśli chcesz zmienić hasło lub ustawić własne hasło, możesz zmienić hasło tutaj. Jeśli chodzi o mnie, pozostanę w ten sposób i kliknę tutaj, aby przejść do następnego kroku. Chłopaki, masz jakieś inne możliwości? Twórz swoją witrynę za pomocą sztucznej inteligencji lub możesz też tworzyć za pomocą szablonu, więc wybiorę ten szablon tutaj. Zobaczysz, widzę kilka szablonów, kilka bardziej interesujących szablonów. Kliknę. Następnie tutaj pojawia się kilka modeli. Zobacz, zobacz, jak fajnie, kilka bardzo pięknych modeli, a potem na mnie zależy, aby wybrać jeden model tutaj. Zdefiniuję tutaj bardzo interesujący model. OK, wybierę ten model tutaj. Widzisz? Wybrałem ten model, który wykorzystuje motyw Astra. Temat Astry to jeden. Możesz uzyskać wiele modeli ze strony internetowej, co jest zasadniczo jednym z modeli, które Astra nam tutaj zapewnia. Spójrzcie, ludzie, bardzo niewiarygodny model, spójrzcie, bardzo piękny, bardzo kompletny model. Jeśli chcesz zidentyfikować jakość tych modeli lub innych urządzeń, zobaczysz, jak to tutaj będzie wyglądać. Rozumiesz? To tablet, to telefon komórkowy, widzisz? Wygląda całkiem ładnie. Następnie możesz kliknąć przycisk tutaj, abyśmy mogli kontynuować. Och, jeśli chcesz, tutaj jest idealne. Zainstaluj te wtyczki tutaj i możesz je zainstalować. No widzisz, że już wybrał. Wybiorę je tutaj, to jak prosił tutaj, a my klikniemy dalej tutaj. Nadszedł czas, abyś wybrał niestandardową domenę. Jeśli już zarejestrowałeś swoją bezpłatną nazwę domeny w Hostinger, masz prawo do jednego roku bezpłatnej nazwy domeny, więc możesz ją wybrać tutaj. W moim przypadku umieścię tymczasową domenę, ponieważ wtedy będę mógł utworzyć swój projekt, a następnie mogę połączyć swoją osobistą domenę. Kiedy skończę, kliknę tutaj tę opcję, teraz jest konfigurowany WordPress, abyśmy mogli uzyskać dostęp do tablicy, a zobaczysz idealne wyniki. Chłopaki, spójrzcie, wylądował na ekranie panelu WordPress. Zobaczmy, jak fajnie. Więc zobaczmy, ponieważ już zainstalowaliśmy dla nas szablon tutaj, zobaczmy, jak ten szablon wygląda tutaj, więc chcę kliknąć tutaj, w tej opcji, zobaczmy, jak nasz szablon jest zainstalowany. Chłopaki, to niesamowite, widzieliście nawet, jak szybko jest, niesamowite.
Proste i super praktyczne. Następnie tworzysz stronę internetową w WordPress, na przykład używając szablonu motywu Astra, a następnie opisałeś tutaj wszystkie informacje. Jeśli chcesz edytować tę stronę internetową, jest to bardzo proste, po prostu kliknij tę opcję tutaj, aby edytować stronę, a wtedy będziemy w stanie edytować specjalnie tę stronę lub dowolną stronę, którą chcesz edytować. Widzisz to? Mogę teraz wykonać wszystkie niezbędne edycje, mogę ją stąd usunąć, mogę tutaj uwzględnić informacje. To dotyczy każdego tekstu, to dotyczy również tego obrazu. Widzisz? Spójrz, kliknij ten obraz, obraz już pojawia się po prawej stronie. Mogę po prostu usunąć i zmienić ten obraz i umieścić inny obraz, widzisz? Wybierz tutaj obraz, a następnie przyprowadź ten obraz tutaj, a następnie rób to samo na przycisku. Wybieram usunięcie tej informacji na górze przycisku, włączenie tutaj kolejnej wspomnianej i tak dalej. Nie ma tajemnic. Nie ma tajemnic. Musisz po prostu wykonać wszystkie niezbędne edycje. Klikniesz obraz, a obraz pojawi się tutaj. Kliknij tekst. Możesz teraz edytować tekst naturalnie tutaj. Ok, chłopaki, bardzo cicho, bardzo proste. Możesz edytować wszystkie strony tutaj. Na przykład, jeśli przyjdę tutaj, och, opuszczmy stronę. Och, muszę kliknąć muszę kliknąć wyjść, a potem wrócę tutaj. Gdzie musisz iść? Och, przejdź tutaj na stronie. Kiedy klikniesz tutaj, będziesz miał dostęp do wszystkich stron na stronie, a następnie otworzysz je jedna po drugiej. Kliknij tutaj, aby edytować, a następnie będziesz edytować każdą stronę. Było proste, a potem było cicho. Poprawidłowo edytowałeś stronę, klikniesz tutaj, aby opublikować, zaktualizujesz lub opublikujesz idealną stronę, została zaktualizowana, a następnie pozwól mi zobaczyć stronę, wykonujesz ten sam schemat, och, kliknij tutaj, wkliknij tutaj, w tej opcji, widzisz? Następnie możesz odwiedzić stronę internetową, a następnie wszystkie modyfikacje, które wprowadzisz, zostaną odzwierciedlone na Twojej stronie internetowej i zobaczysz, jak to jest proste, nie ma w tym nic tajemniczego, musisz po prostu podążać krok po kroku, który zaprojektowałem dla Ciebie tutaj, możesz z łatwością stworzyć swoją stronę internetową. Zajmie to tylko 10 minut na WordPressie, ok? Jeśli więc chcesz zbudować profesjonalną stronę internetową, taką jak ta na dobrym hosterze, polecam hosting Hostinger. Zostawię link w opisie filmu. Jeśli więc chcesz dowiedzieć się więcej o tym, jak stworzyć stronę internetową na Hostingerze, polecam kolejny film na końcu tego filmu, abyś mógł kliknąć i dowiedzieć się więcej o tym, jak stworzyć profesjonalną stronę internetową dla swojego biznesu. Więc czekam tam na Ciebie.